Tak oto wygląda moja maciejka, prawda, że pięknie? Wyobraźcie sobie, że koty sobie zrobiły tutaj legowisko i wybiły mi wszystkie nasionka, ostały się tylko te tutaj takie malutkie. Także kupiłam nowe ziarenka, będę jeszcze raz próbować, jeszcze raz sadzić, bo uwielbiam maciejkę, szczególnie jak pachnie wieczorami. Także cóż, jeszcze raz, do, do dwóch razy sztuka, <laughs> mam nadzieję.
Tak intensywnie cierpię na brak czasu, że nawet nie mam kiedy zająć się swoimi odrostami. Paznokcie już krzyczą wręcz, zróbcie mnie. A więc cóż, nadszedł wieczór, dzieci śpią, więc czas, żeby mama zajęła się paznokciami. Nie mam, nie mam zielonego pojęcia, na jaki kolor mam się zdecydować, ale przemawia do mnie czerwony. Jakoś chyba mam ochotę na czerwone paznokcie. Być może dlatego, że wciąż na dworze jest paskudnie, więc wszystkie letnie kolorki jakoś do mnie nie mówią. Chyba jednak zostaniemy przy czerwonym.
Pogoda, słuchajcie, nas nie rozpieszcza. Zobaczcie, jakie ciężkie chmury. To już jest któryś dzień z kolei. Dzisiaj mamy czternaście stopni, więc i tak jest lepiej niż wczoraj. Jeszcze nie pada, aczkolwiek mm, według mojego telefonu ma zacząć padać. O, sąsiad coś tam obserwuje. E, ma zacząć padać gdzieś tak koło piętnastej, więc super. Bardzo się z tego cieszę. Dawno nie padało. Wczoraj cały dzień mżyło. I powiem Wam tak, teraz mały poszedł na drzemkę, więc mam tak zwany czas wolny. Jak to wszyscy mówią, czas dla siebie. Ostatnio rozmawiałam z koleżanką i się pytała właśnie, czy mały chodzi na drzemki, to jej powiedziałam, że właśnie tak koło jedenastej, dwunastej idzie sobie na godzinkę, dwie się przespać. Ona mówi, o super, to masz właśnie czas dla siebie, super, zazdroszczę Ci. No, <clears throat> mój czas dla siebie wygląda tak, że właśnie zrobiłam pranie. Pewnie słyszycie, zmywarka chodzi w tle, właśnie ogarniam i przygotowuję obiad, mały wstanie, także będzie obiadek, potem jedziemy po Roberta i tak właśnie wygląda mój czas wolny, tak wygląda czas wolny mam. W każdym razie, tak Was tutaj <laughs> trzymam bez sensu na ogrodzie, ale chciałam Wam powiedzieć o, o tych ręcznikach. Słuchajcie, to są ręczniki z Ikei. Jak byłam do nich sceptycznie nastawiona, bo ręczniki te kosztowały tylko pięć funtów za sztukę, to są rewelacyjne, są bardzo duże, zobaczcie, one są przełożone na pół, są bardzo duże, są bardzo miękkie, bardzo fajnie wchłaniają wodę i jestem z nich mega zadowolona. Prałam już je setki razy i wciąż są miękkie, nie są drapiące. No i jak widzicie, tutaj mamy w różnych kolorach, tak żeby się nie mieszało. Kajusia jest żółty, wygląda w nim jak kaczusia, mój jest różowy, zielony jest Rafała i niebieski jest Robcia. Tamte siwe to są takie ręczniki do rąk i powiem Wam, że one były kupione na jakiejś promocji gruponowej i nie, nie, po prostu robi się z nich taka szmata, że szok. Ale te Ikejowe są bardzo, bardzo fajne, także polecam Wam serdecznie ręczniki z Ikei. I słuchajcie, postanowiłam zaszaleć, właśnie miałam Wam pokazać paznokcie. Wczoraj Wam mówiłam, że właśnie wieczorem robię paznokcie, stwierdziłam, że zrobię sobie czerwone, tak mnie coś naszło na taki kolor mocny, wiecie, no czerwień zawsze w modzie, klasyczna. No i skończyło się na tym, że zrobiłam sobie paznokcieki w kolorze nude i tutaj na tym palcu serdecznym taką po prostu syrenkę, jak to się mówi. No, także paznokcie mam bardzo, bardzo stonowane. No, ale chciałam Wam pokazać, słuchajcie, tak a propos właśnie coś mnie na kolory bierze, że kupiłam sobie mm, farbę do włosów. Kupiłam sobie farbę w kolorze śliwkowym. Jestem ciekawa, jak ona wyjdzie na moich włosach. Tutaj jest e, pokazane, że na czarnych, gdzie to jest? Gdzieś to widziałam. Tak, tutaj. Że na czarnych włosach wychodzi właśnie Taki odcień śliwkowy, ja mam bardziej w ciemny brąz, bo tylko farbuję odrosty, dół włosów już mam zupełnie brązowy, więc jestem ciekawa, czy wyjdzie mi kolor śliwkowy. Na wypadek, gdyby mi się nie podobało, to mam kolejną farbę już tutaj w ciemnym brązie. No jestem ciekawa. Znając życie, to pewnie odrosty mi wyjdą śliwkowe, a reszta bez zmian. I będę wyglądała, jakbym sobie krzywdę zrobiła na głowie. Ja po prostu nie mogę. Zobaczcie, jakie on ma, jakie on ma włoski. <laughs> To na środku czoła to buziak od mamy. Niestety <laughs> trzeba będzie go domyć. Ale po prostu włosy ma jak kaczy kuper z tyłu. Tak mi się chce śmiać, jak on <laughs> wygląda. Kto się bawi kamyczkami? No. <laughs> Kto ma taki kaczy kuperek? Sprzątasz, tak? Ktoś tu w końcu musi posprzątać. No tak. Sprzątaj, sprzątaj. Założymy firmę ogrodniczo-sprzątającą. Będziesz idealnie rozrabiał. Rozwalał wszystko, roznosił.
Ba!
Jezu, co mnie tak... A tak się zastanawiałam, co on się tam przygląda.
Ale siniaka mam. O, włosy sfilcowane.
To nie jest siniak. <laughs> Ja się tak śmiać mi się chce z takiego głosu. To nie jest siniak, to jest buziak na czole, który nie chce się zmyć.
A.
<laughs> Trzeba będzie to jakoś usunąć czymś innym. Denaturatem. Spirytem. Bo po prostu ma taki kaczy kuper z tyłu.
No, strasznie. Ty idę robić obiadek, co?
No.
Zabiorę i zrobię jedzonko. A żółwika dasz? Żółwik!
Jaj!
Yeah. No, brawo.
A, ja też? Super, brawo!
Mam tam jakieś dwadzieścia trzy, cztery funty.
To nie jest głupie.
No.
Idziemy na basen, idziemy popływać. Idziemy na basen.
No i stało się. Słuchajcie, poszła farba w ruch. Śliwkowa. Jestem troszeczkę, że tak powiem, przestraszona kolorem, który widzę na własnej skórze. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej tragedii. Jeszcze dwadzieścia pięć minut mam mieć to na głowie, a zobaczcie, jaki to już ma kolor. Trochę się obawiam, że będę w ciapki, paski, prążki i trójkąty, ze względu na to, że jedna farba na moje włosy to było zdecydowanie za mało. Zazwyczaj używam jednej farby, co prawda na trzy razy, ale lecę tylko odrosty, a że to jest zupełnie inny kolor, to powinnam użyć przynajmniej dwie, więc tak naprawdę to pomazałam sobie, e, odrosty i tak końcówki i trochę się obawiam, co z tego wyjdzie. Bardziej chcę wierzyć w to, że nie złapię to na ciemnych włosach, ale moje włosy te dalsze nie były farbowane od bardzo, bardzo długiego czasu, bo zawsze tylko jadę odrost. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Zazwyczaj jak biorę się sama za farbowanie i kombinowanie z włosami, no to wychodzi masakra. Zawsze nie wychodzi to, co ma wyjść i kończy się tym, że albo ląduję u fryzjera, albo kupuję znowu ciemną farbę. Ciemną farbę już mam, także w razie co będziemy farbować jeszcze raz. No jestem ciekawa, co to z tego będzie. Niby na obrazku, na pudełku jest to taki dosyć ciemny kolor. Zobaczymy, jeszcze dwadzieścia minut. Właśnie zabieram się za nagranie dla Was denka. Wyciągam z szafy moją reklamówkę z denkiem, zaglądam do niej, a tam mm, denko świąteczne. <laughs> Ktoś mi ukradł denko. Mam nadzieję, że Rafał tego nie wywalił.